Książka Z powrotem w Krakowie, 150 lat jezuitów przy ulicy Kopernika. To jest wynik konferencji naukowej zorganizowanej przez krakowski oddział IPN-u i Akademię Ignatianum w Krakowie, która poświęcona była właśnie obecności Towarzystwa Jezusowego przy ulicy Kopernika w Krakowie, a był to powrót, druga obecność jezuitów w tym mieście po kasacie z okresu austro-węgierskiego. W tej książce znajduje się 15 artykułów, które dotyczą różnych aspektów działalności Zakonu Jezuitów w Krakowie, duszpasterskiej, naukowej czy społecznej. Dla nas szczególnie interesujące są te, które odnoszą się do najnowszej historii Polski. Czy to artykuł o polityce władz okupacyjnych wobec Kościoła w czasie II wojny światowej, czy o okresie wojennym w parafii Ruda na Śląsku objętej przez jezuitów, czy to o aresztowaniu jezuitów z krakowskiego kolegium w listopadzie 1939 roku, które było właściwie powtórzeniem słynnej Sonderaktion Krakau. Jest tu też bardzo interesujący artykuł na temat relacji adwokata księdza Władysława Gurgacza, kapelana niezłomnego skazanego na karę śmierci. Zachęcam do lektury tej książki. Będzie można ją nabyć na targach książki w Krakowie.